Siemanko kochani, robimy sobie unboxing mojej torby z zawodów. Zdobyłam czwarte miejsce, kroczki, proszę, to jest napisane. Taka oto jest torebka, to sobie wypakujemy. Miałam jeszcze batonika, którego już zjadłam, więc żeby nie było. I teraz pierwsze to są takie dwie przypinki, to jest pierwsza. Czekajcie, robimy drugą. Teraz druga. Te zawody ogólnie były w Paluchu. Tu zaraz zabieram. Tu kolejny mamy soczek pomarańczowy. Taki. Następnie mamy przysmaczki. Takie o. Teraz zobaczymy, jaki to smak. I mamy jeszcze, proszę, takiego iglaczka. Tu trochę nierówno, ale to nic. Takiego iglaczka pomarańczowego. Teraz spróbujemy te przysmaki. Zobacz, zaraz zgadnę, jaki to smak. A na końcu zrobię sobie podsumowanie. Czekajcie, czekajcie. Jem. Mm. O kurde. Czuję, że miętowe. Czuć. Czekajcie, na chwilę was wyłączę, zaraz przyjdę. I teraz robimy podsumowanko. I teraz tak. Tu mamy siop. Dwie plakietki, stołyczek. Przysmaczki o smaku miętowym. Mego iglaczka. I tu powinien być jeszcze baton, ale go niestety papatki.